No, takim szlakiem, widzicie, idziemy w tym bułgarskim lesie. To jest, są, to jest część Rodopów, taki masyw górski. Hmm. Idziemy do wodospadu. I wiecie, co jest najciekawsze? Trzeba o wszystkim powiedzieć, tak? Mówiąc o routerach, o tego typu urządzeniach, o telefonach. Tutaj uszliśmy już z kilka kilometrów. Słuchajcie, ale taki routerek. Tak, będzie o tym routerku. Pali się niebieska dioda, jest internet. Słuchajcie, jest internet, a router? A router za grosze. No. To jest Alcatel. To jest router Alcatel seria B T. Mam też dwa tego typu routery. Ten drugi, mniejszy taki, powiedzmy, że słabszy, ma pojedynczą agregację. Ten ma teoretycznie podwójną, ale wiecie co? Coś wam powiem. Nie jest tak wszystko pięknie, jak się wydaje. I często mówię, że lepsze jest wrogiem dobrego. A czemu? Router na szlaku mi działa w Bułgarii, w Rodopach. Zobaczcie, jakie piękne wodospady. Ale idziemy do takiego dużego. Wszystko jest niby ok, prawda? Ale nie bierzemy jednej rzeczy pod uwagę. Dlaczego? Dlaczego tani dzisiaj router? Chociaż mówiłem o droższych, nie? Ale te tanie z pozoru, które ludzie omijają, tak naprawdę mają wielki plus. Mówimy nieraz o agregacji. O, pojedyncza to do kitu ktoś powie. O, podwójna. O, to już trochę lepiej. Ale może trzykrotna, potrójna, może po ósma, po dziesiąta, po dwunasta, słuchajcie. I powiem wam, że jest pewien problem, o którym nikt nie mówi. Doszliśmy do wodospadu, ale wiecie co? Chciałem tutaj opisać jeszcze ten router i o co mi tak naprawdę chodzi. Czemu nie należy porzucać najtańszych routerów? Ale tutaj no szumi bardzo, obawiam się o dźwięk, że, że po prostu będę niesłyszalny, więc chwileczkę cierpliwości, zejdziemy w dół ze szlaku, to opowiem. A w Bułgarii zostawiają czasami takie, yy, takie biało-czerwone, yy, ale głównie, przeważnie biało-czerwone wstążeczki, yy, takie na rękę, yy, opaski, tak jak kłódki gdzieś nieraz, bransoletki, tak.
No. Bransolet, bransolet.
Tak jak kłóteczki, to tutaj takie bransoleteczki. O, <laughs> bransoletki, tak.
No i zeszliśmy już ze szlaku. Słuchajcie, no przepiękne tutaj są. Jakby, jakbyście byli w Bułgarii, to jedźcie tutaj. Jedźcie też na siedem jezior, to wpiszcie sobie Seven Rila Lakes, to, to zobaczycie. A teraz o tym routerze chcę pociągnąć. Ja wiem, to są takie, nie skupiam się czysto na, na technicznych sprawach, aczkolwiek to jest, słuchajcie, jak to się mówi, z placu boju, <laughs> tak? No tak, z placu boju. Słuchajcie, mam ten routerek. Cały czas tutaj internet jest. Pali się niebieska, o. Czemu wziąłem się za małe routerki? Takie najtańsze, słuchajcie, najtańsze. Do czego najczęściej używamy takiego routerka? Ano, używamy do tego, że na przykład jedziemy do Hurgady, jedziemy gdzieś tam do Grecji, na Kretę, na Zakynthos, prawda? No i cóż, mamy dzieci, żona, my. No można z telefonu udostępniać poprzez tethering, owszem, z tym tylko, że zaraz bateria leci i do widzenia. I jest jeszcze jeden minus. Bezpieczeństwo promieniowania. Autentycznie. I powiem wam tak, naprawdę okazuje się, że lepsze jest wrogiem dobrego. Któryś raz z rzędu. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo no jednak jeszcze szumi tutaj ten, ten potok. No to może od-, pójdę bardziej tutaj. Lepsze jest wrogiem dobrego. Słuchajcie, okazuje się, tylko media tego nie mówią. Badania różne są poukrywane, chociaż nie do końca, bo są. I tutaj wam przedstawię takie badanie, yy, ostatnie, nowe oraz starsze trochę. Słuchajcie, krótko mówiąc, im router ma więcej pasm agregacji, to znaczy współpracuje z wieloma pasmami agregacji, to im jest ich więcej, tym router jest bardziej niezdrowy. Serio. To jest podobnie jak telefon. Telefon, mm, który, który można udostępniać i ktoś powie, o, udostępniam telefonem, okej, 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 ale trzymasz go przy sobie, trzymasz go w kieszeni, bardzo źle. W momencie pobierania jeszcze powiedzmy spoko, ale w momencie wysyłania, kiedy routerek wysyła, czy też nasz telefon, to jest generalnie to samo, słuchajcie, no to robi się źle. Im więcej, powtarzam, im więcej pasm agregacji, tym jesteśmy narażeni na większe, zwielokrotnione promieniowanie L T E. Nie chodzi mi o Wi-Fi, chodzi mi o L T E, o L T E. Niestety, ale tak jest. Czy się komuś to podoba, czy nie, czy ktoś powie, że jestem folia. Nie, kochani, to wy jesteście folia, jeżeli nie rozumiecie tego, jeżeli... Mm, bo ja mówię fakty po prostu. Fakty. To wszystko można sobie mm, wygooglować i tak dalej, i tak dalej. Mm, oczywiście, firmy telekomunikacyjne, miliony, miliardy na reklamy i tak dalej. Yy, teraz tak, czy jestem wrogiem rozwiązań zaawansowanych o wielokrotnej, o wielokrotnej yy, agregacji? Nie, absolutnie nie. Jeżeli ktoś Potrzebuję rzeczywiście sto pięćdziesiąt megabitów, trzysta megabitów. Uwaga, nie patrzmy na dane, że jednokrotna pojedyncza agregacja i pisze do stu megabitów. Absolutnie nie, sieć tak nie działa. Potrzebuję wielu, e, agregowa-, agregować wiele pasm, żeby osiągnąć w ogóle to. Bo nadajnik nie da, to jest tylko w idealistycznych warunkach, że z pojedynczej agregacji można uzyskać sto pięćdziesiąt czy trzysta. Mm, kupcie routerek za tysiąc dwieście, kupcie routerek za dwa dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, takich widziałem, y, full agregowanych pasm, y, mnóstwo jeszcze, jeszcze innych funkcji, ale jeżeli tam, bo najczęściej w te-, w-, mają gniazda na antenki zewnętrzne, Wy-, wywalę sobie jakąś, nawet dwie małe antenki zewnętrzne, to będzie wszystko ok. Będzie to wszystko ok. Słuchajcie, będzie, y, będzie hulać, będzie bardzo szybko, rozumiem to, ale <laughs> nie używajmy takiego routera wrzuconego w kieszeń, tak? Czy do plecaka, pracującego. I tak naprawdę w ilu przypadkach potrzebujemy bardzo dużej prędkości internetu? W ilu przypadkach? Tak jak mówię, większość ludzi jedzie do Hurgady <laughs> albo gdzieś na Zakynthos i okej, i okej, ja też tak jeździłem, słuchajcie, to jest wszystko okej. Chcę zapewnić na przykład przez osiem godzin dzieciakom internet i tak dalej. Żonie, znajomym. Router jest najlepszy. osiem godzin baterii. Te mają długą baterię, słuchajcie. Te mają długą baterię. Podkleiłem sobie dwa filce, bo sobie tak fajnie w samochodzie czasami układam. Ale sprawa samochodu. Sprawa samochodu nie jest fajna, bo działa jak odwrócenie, jak, jak wewnątrz klatki Faradaya. Prawda? Lepiej gdzieś na boksie dachowym wrzucić go. Tak, lepiej go wrzucić w boks dachowy albo gdzieś zrobić sobie jakąś przegródkę. A jeżeli nie, no to trudno, ale mówię, mm, im mniej pasm agregacji, tym po prostu mm, jest bezpieczniej i tyle. A chodzi o to, żeby tylko ten internet mieć. Najczęściej, prawda? W osiemdziesięciu procentach. W osiemdziesięciu procentach. Także słuchajcie, tanie routery kosztujące około stu złotych i poniżej, jak ten. Ja wam pokażę, bo jeszcze mam takiego bliźniaka. Ten sam, tylko kwadratowy, to wam pokażę, ale ma, to, to jest to samo, ta sama firma Alcatel, to samo oprogramowanie, właściwie to samo, pojedyncza agregacja, jest jeszcze tańszy, jest jeszcze tańszy, tamten. I wiecie co, też doskonale tutaj chodzi. No, ale to wam pokażę po prostu, to już nie ma sensu karty przekładać. Mówię, on jest taki sam, tylko że cena jest jeszcze niższa. I zarówno tamten, jak i ten w zupełności, w zupełności wystarczają. Jaki ma jeszcze plus? To ja wam pokażę, jaki ma jeszcze plus ten routerek. Ano taki, że bardzo łatwo można pokrywę zdjąć i mamy, uwaga, baterię wymienną, co się bardzo rzadko zdarza. I teraz wam powiem tak. Ten mój Z T E, o, ja tu go, ją wyjmę. Ok?
Zobaczmy, bateria jest normalnie wyjmowalna, bateria jest duża. To jest na tą najmniejszą kartę. No i generalnie nic nie ma więcej, tak? Ale nic więcej nie potrzeba. To, że tu jest bateria wymienna, to jest absolutnie moim zdaniem i duży plus. Dlaczego? Po, tutaj, po prostu, po prostu, po prostu, słuchajcie, na szlaku wystarczy taka. Mało tego, jeżeli potrzebujecie, idziecie gdzieś w góry dla bezpieczeństwa internet, yy, o, chyba będzie deszcz jednak, bo tu jeszcze mamy jeden szlak do zrobienia, ale mm, w tych bułgarskich górach, ale dobra, po prostu można sobie wziąć drugą baterię, tak? Ale oczywiście można sobie wziąć powerbanka, słuchajcie, nie? I na zakończenie, słuchajcie, bo filmik jest długi, ale to jest filmik mieszany z, z rzeczywistą podróżą, tak? Z rzeczywistym zdobywaniem szlaków, zdobywaniem. Słuchajcie, mm, to nie jest żaden tam, nie wiem, biurkowy test. Waliawica, widzicie? No. Tu jest szlak, pięćdziesiąt metrów jest do szlaku Waliawica, idziecie na wodospad. Tutaj przebitki wam pokażę. Mm, samochody, bułgarskie numery, tak? <laughs> Tak. Wiecie, co jest domeną w Bułgarii? To, że z internetem bywa w takich rejonach bardzo krucho. Radzi sobie? Proszę bardzo. Była czerwona przez sekundę, już jest niebieska. <laughs> Łapie. Łapie. Jest ok. A teraz y, zapraszam, pokażę wam szybciutko te badania. Wy sobie sami możecie mm, y, poczytać. Naprawdę jest źle z tą agregacją. Ukrywane fakty. Ukrywane fakty. Y, lepsze jest wrogiem do, do dobrego. Im większa agregacja, moja odpowiedź jest tak. Tak, przy, przy antenkach zewnętrznych. Na dachu auta pokazywałem router Nokia. Na dachu pracował sobie świetnie. Yy, są jeszcze Nokia pięć G, które są jeszcze fajniejsze, jeszcze więcej obsługuje, ale jest nad blaszanym dachem samochodu, kampera, et cetera. I wtedy, wtedy jest ok. Mm. Co ja powiem na temat takich routerów? Tylko i wyłącznie właśnie z antenkami zewnętrznymi, a nie przy dupie, jak to się mówi, nie przy dupie. Gdzieś go położyć, przy basenie można położyć i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś na stoliku, tak, idziemy się kąpać. On obsługuje, pokryje powierzchnią Wi-Fi nam wszystko. A to jest Bułgaria, słuchajcie, to jest Bułgaria. Tak wygląda. To nie jest, nie, to nie jest Szwajcaria, to nie jest nawet Polska, wiecie? Tak wygląda Bułgaria, po prostu. Jest często przaśnie, jest często, a, y, jest często tak jak jest. Pozawalane domy, a obok nowiutki, tak? A obok nowiutki. To jest Bułgaria. Ale tutaj jest największy plus. To są wody źródlane, mineralne.
I zobaczcie ten myk, zobaczcie ten myk. Yy, idzie tutaj sobie łańcuch i jest kubek do napicia się na łańcuchu. Żeby nikt nie podpierdzielił, ale jest, można się napić, bo jak zejdziecie ze szlaku, to jest po prostu błogosławieństwo. Zamiast Coca-Coli, słuchajcie, zamiast Coca-Coli. A teraz zapraszam na, na te badania. Macie najnowsze i te trochę starsze. Słuchajcie, wszystkie mówią jednoznacznie, jeżeli jest rzeczywiście badanie niezależne, nie za kasę, to wam wychodzi, że im więcej pasm agregacji, to przy wysyłaniu jest o wiele bardziej niezdrowe, bo to jest, można tak powiedzieć, w przybliżeniu, że na przykład jest sześć pasm agregowanych, to tak jakbyśmy mieli przy dupie sześć telefonów komórkowych L T E, które nadają na różnych pasmach. Hmm, okej. A słuchajcie, tutaj są te routery. Jeszcze wam pokażę tak. Oczywiście ten daje cały czas internet. A tu wam pokażę tego y, jeszcze trochę skromniejszego, ale również <laughs> ultra taniego kolegę, czy też brata. O, tutaj mamy pudełeczko. Y, tutaj mamy wszystko, ale mm, jeśli chodzi o login, hasło, tak, ale wszystko jest powtórzone pod klapką. Y, pod klapką, także tak. Mm, tutaj jeszcze jakaś, tak, gwarancja, coś. To jest praktycznie, one są jak nówka. Co jeszcze tutaj mamy? Słuchajcie, i to jest to, co zawsze powtarzam, bo autentycznie to nikt mnie do tego nie namawia. Yy, to jest coś, jeżeli sprzedają firmy routery, yy, routery powiedzmy używane, tak, czy powystawowe, czy też posieciowe różne i tak dalej. A często tak jak ten, te dwa, to jest praktycznie nówka, słuchajcie. Yy, no to yy, jest kod Q R, tak? Jest kod Q R. Wystarczy telefonem ten kod Q R sobie sczytać i otworzy wam się strona z instrukcjami. Tak, konkretnie pod ten model, nie? Ale zobaczycie, że instrukcje tam są do wszystkich routerów. Także to jest naprawdę świetne. Po polsku łopatologiczna, łopatologiczna, yy, słuchajcie, yy, instrukcja, tak? Yy, dobra, a więc yy, ja składam tą karteczkę i pokażę wam jeszcze ten routerek. Ten naprawdę tanioszka, to jest taka tanioszka, że jakbym jechał gdzieś, nie wiem, do Burgas, czy gdzieś na wczasy z Tui, słuchajcie, czy na z Rainbow, czy tam z czegoś, nie? Z jakiegoś biura podróży, to ja bym sobie kupił nawet ten najtańszy, nie? Albo, albo, albo ten, no mówię, albo ten. No, a to jest jeszcze folia nawet. Słuchajcie, i to jest to samo. Ja otworzę teraz, o go. Muszę uważać, bo tu pokrzywa na szlaku. Zobaczcie. Zobaczcie, pod klapeczką mamy wszystko, tak? O, mamy tutaj wszystko pod klapeczką.
Yy, seed, yy, password, tak, wszystko jest. Oczywiście można sobie samemu yy, jak najbardziej ustawić, tak? Yy, jaki tam kto chce, hasło i tak dalej. Yy, oba routerki mają tą samą baterię. Tą samą baterię, o, prawda? I tą samą kartę. Mm, o, no, identyczna bateria Alcatel. I powiem wam szczerze, że nawet dziewięć, dziewięć, dziewięć i pół godziny. Nie? Nieźle, nieźle. Więc można je dokupić. Ciągle y, gdzieś tam pokazały mi się na AliExpress i na Allegro bodajże. Tak? Tak. Jeżeli bym przykładał teraz ten router ten do tego, zaraz, zaraz. Zjeżdżają się ludzie na szlak, bo my przyjechaliśmy tutaj wcześnie rano. O, po prostu mięciutka klapka. Tak? Tak samo się tutaj go włącza, no ale trzeba kartę. Identyczne kontrolki, słuchajcie. Gdybym teraz położył jeden na drugim, no to będzie troszkę jeszcze mniejszy, prawda? O. O. Szerokość ta sama, tylko właściwie wszystko jest to samo. Ten jest trochę bardziej wyoblony. Ten jest malutki, zupełnie malutki. Ten jest taki. No i dobra, słuchajcie. To wszystko. Mm. Idziemy dalej na kolejny szlak. Planujemy wejść, o ile pogoda pozwoli, na siedem Rila Lakes, siedem Rila Lakes. To sobie zobaczcie, przebitkę wam tutaj puszczę. To jest coś pięknego, ludzie zachwycają się Alpami. Ja byłem w różnych miejscach w Alpach. Serio, w swoim życiu byliśmy w wielu miejscach po całej Europie, bo my jeździmy od, nie wiem, odkąd miałem, nie wiem, dwadzieścia lat, tak? Wszędzie, wszędzie, najpierw z namiotami i tak dalej. Yy, ale Seven Rila Lakes to robi po prostu, no, ale nie byliśmy jeszcze, to nie wiem, w każdym razie ze zdjęć. Coś niesamowitego, zobaczymy. No i słuchajcie, jestem na laptopie, zobaczcie, po prostu to nie chodzi o nic, nie chodzi o straszenie i tak dalej, wszyscy używamy technologii, wszyscy mm, chcemy mieć ją jak najbardziej nowoczesną, no ale tak jak mówiłem, mm, są sytuacje, gdzie jeżeli nie potrzebujemy po prostu wysokich, bardzo wysokich prędkości transferu, a cenimy sobie po prostu to, żeby internet był, a prędkość, żeby była powiedzmy normalna, a z reguły na takich tanich routerach również jest przyzwoita. Także zobaczcie, to jest badanie yy, już w sumie stare, można powiedzieć. O, yy, zależy od operatora. Przeczytajcie sobie, przeczytajcie sobie. Macie, widzicie tutaj, yy, przełączę wam na język angielski.
Hmm, wyłączę tłumaczenie. Wpiszecie to sobie ten tytuł, tak, E W G strona kropka org. Yy, I to jest to, o czym mówię, tak? Yy, a to, a to jest bardzo świeże. Słuchajcie, to jest maj dwa tysiące dwudziesty piąty. To badanie jest tutaj. Hm. Ale badanie mówi o nowotworach u zwierząt. Fajnie, nie? Znany czynnik rakotwórczy dla ludzi po przeglądzie zleconym przez organizację, w którym stwierdzono, że istnieje wysoka pewność, dowód, że narażenie na promieniowanie komórkowe powoduje dwa rodzaje raka u zwierząt. U zwierząt, ale my jesteśmy oczywiście kosmitami, nie jesteśmy <laughs> zbudowani na białkach, tylko nie wiem, na krzemie, na wolframie, nas to nie dotyczy. No jeżeli tak, okej. Ale zobaczcie sobie, W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, robi świeżonki badania o promieniowaniu właśnie tego rodzaju i stwierdza, że istnieje wysoka pewność, dowód, wysoka pewność dowód, że narażenie na promieniowanie komórkowe powoduje dwa rodzaje raka u zwierząt. Ok? Elektromagnetyczne, R F E M F. Dobra, dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. W każdym bądź razie, jeżeli nie dbamy o siebie, to zadbajmy o nasze zwierzęta, tak? Trzymajmy z dala telefony komórkowe od naszych zwierząt, ponieważ mogą dostać nowotworek. Na razie. Hej, cześć!